Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy Forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład do ryzy- bez ryzyka, zwrot sto procent, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do tysiąca złotych aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do tysiąca złotych, macie zwrot do tysiąca złotych, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do dwóch tysięcy, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie dwa tysiące i wystarczy raz obrócić po kursie dwa, także super. I macie także trzydzieści dni grania bez podatku, wystarczą trzy typy po kursach jeden trzydzieści, czyli trebel, zda-, trzy zdarzenia na, y, trzeba wybrać po jeden trzydzieści minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy Forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, w postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i trzydzieści dni bez podatku. A my lecimy do typów. Witam, mamy niedzielę, a więc konkurs dla dwóch osób o pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Jak zawsze subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu reprezentacyjnym Austria-Norwegia. Wygrywają pierwsze dwie osoby, które trafią dokładny wynik i będą najbliżej pierwszej minuty bramki. Powodzenia! Moim zdaniem będzie jeden jeden. A wy jak sądzicie? Piszcie w komentarzach. Przypominam, wygrywają dwie osoby i piszą do mnie na maila. Mail macie w komentarzu i w opisie filmu, a ja wam wysyłam kod bonus, który sobie wpisujecie na Forbet w celu odbioru freebetu. Tyle w ramach konkursu. Powodzenia! No i lecimy z kuponami na dzisiaj, ale najpierw podsumujmy, co było wczoraj. No niestety progresja nam nie wyszła, brakło tej jednej bramki w meczu Serbii ze Szwajcarią, chociaż dwa razy padła ta trzecia bramka, ale raz spalony, a raz nieuznana bramka. Znaczy karny nietrafiony niestety pod koniec meczu, osiemdziesiąta pierwsza minuta, karny dla Szwajcarów nietrafiony. A taśmą weekendu brakło dwóch rożnych w meczu Chorwacji ze Szkocją, a tak ładnie wszystko weszło. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Lecimy za sto złotych progresję. Gramy na pogromców Polaków, czyli Mołdawię. Grają z Maltą na wyjeździe. Moim zdaniem Mołdawia ma mm, zawyżone morale i właśnie dlatego wygrają sobie z Maltą. Malta to jest poziom, no, dla mnie top osiem, ale najgorszych reprezentacji w Europie. A Mołdawia ostatnio gra fajnie. Moim zdaniem tutaj może powalczyć o zwycięstwo. Będzie to niski wynik. Jak Mołdawia strzeli, to mam nadzieję, że wygra to jeden zero. Tyle w ramach progresji i lecimy do taśmy weekendu na dzisiaj. Ciężko coś wybrać ogólnie na taśmę dziś. Nie lubię grać tych reprezentacji. Zawsze coś jedno, jakieś, jakiś babol będzie, ale lecimy najpierw z tenisem. Gra dzisiaj finał w Szanghaju jest Sinner z Djokovicem. <clears throat> Nie wiem, czemu Sinner jest takim mega faworytem, jeden czterdzieści na Sinnera. Ja nie biorę tego pod uwagę, biorę to, że Djokovic po prostu wygra seta. To jest maszyna do wygrywania turniejów, meczów i moim zdaniem seta ugra z Sinnerem. Jeżeli nie pierwszego, to drugiego, a może nawet wygrać ten mecz po dwa sześćdziesiąt też warto próbować. Drugie spotkanie Finlandia, Anglia. No i dla mnie Anglia to spotkanie po prostu wygrywa. Nawet z handicapem dwóch bramek powinni sobie poradzić, chociaż w ostatnich spotkaniach męczą się, ale z Finami powinni sobie poradzić. Kolejne spotkanie Armenia, Macedonia Północna. Macedonia Północna jest dobrym zespołem, a Armenia to potrafi tylko urywać punkty u siebie, ale praktycznie grać na remis. Ciężki ten teren w Mołdawii, w Armenii, w tym Kaukazie, ale moim zdaniem Macedonia Północna nie przegra tego spotkania. I ostatnie spotkanie Liechtenstein, Gibraltar. Ach, to co to będzie za mecz, ale na pewno nie mecz overowy. Idę w under dwóch i pół bramek. Bukmacherzy też myślą, że będzie remis zero zero lub jeden zero dla którejś z drużyn. No, kurs na remis jest dwa osiemdziesiąt, więc oni wiedzą, że tutaj będzie niskie granie, niskie bramkowe granie. Tyle w ramach progresji i taśmy. Bierzcie udział w konkursie. Przypominam, dwie osoby wygrywają. Trzymajcie się, widzimy się w piątek. Cześć.